Wydaje mi się, że w tym roku jakoś tak patrzymy na tę rywalizację z innego, mam wrażenie, punktu. Jesteśmy pewni siebie, znamy swoją wartość, znamy swój performance. Nie patrzymy na rywala, wiemy, że jest to drużyna niebezpieczna, która dobrze gra w siatkówkę i pokazała to już nieraz z trudnymi przeciwnikami. Na pewno zależało nam na tym, żeby dobrze zagrać, żeby nie pozwolić drużynie rozwinąć skrzydeł i w każdym secie gdzieś tam do 10. punktu dobrze graliśmy, oni też dobrze grali, ale później potrafiliśmy odjechać i prowadzić grę na dystansie 3 setów, przez co grało nam się łatwiej. Mogliśmy pozwolić sobie na jakieś ciekawe zagrania i wyglądało to fajnie, więc jesteśmy na pewno zadowoleni, że tak nam się udało wygrać i nie postawiliśmy złudzeń. Mam nadzieję, że w kolejnym meczu pokażemy to samo i będziemy w półfinale Mistrzostw Polski. Mamy świadomość, jak trenujemy, mamy świadomość, co musimy zrobić, żeby być w dobrej kondycji i robimy wszystko, żeby być w jak najlepszej, przez co na mecz wychodzimy bardzo skoncentrowani, bardzo pewni siebie, mając gdzieś z tyłu głowy, o co gramy i jaki jest nasz cel, więc cieszę się, że dzisiaj pokazaliśmy nasze możliwości, ale też dzisiaj nie pokazaliśmy pełnego wachlarzu, ale to jeszcze przyjdzie czas.
Trzeba odsiać to, co było do tej pory, to, że wygraliśmy fazę zasadniczą i tak dalej. Najważniejsze zaczęło się dzisiaj, tutaj, teraz. Byliśmy, myślę, naładowani, byliśmy odpowiednio skoncentrowani, podeszliśmy do tego meczu w jedyny właściwy sposób i świętujemy teraz zwycięstwo 3-0. Wiadomo, wszystko jest fajnie, dopóki się wygrywa. Częstochowianie odrobili, doszli nas, była gra na przewagi, ale mimo tego właśnie fajnie, że nie pękliśmy, że gdzieś tam nie daliśmy wygrać nawet seta, bo to też buduje na następne mecze. Myślę, że będzie to o wiele cięższy mecz dzisiaj, szczególnie te pierwsze dwa sety raczej tak zdecydowanie pod nasze dyktando. Mam wrażenie, że tam na pewno będzie ciężej. Nie wiem, jak sytuacja z kapitanem zespołu z Częstochowy, z Miladem Ebadipourem, bo myślę, że to też jest bardzo ważny zawodnik dla tej drużyny, nie tylko sportowo, ale też mentalnie, także jeżeli on będzie z powrotem na boisko, to też to będzie całkowicie inny mecz.
Nie ma co ukrywać, że no absencja Milada jest widoczna dla nas. Czujemy to, jednak no, taki jest sport. Musimy to zaakceptować. Ja tylko mogę podziękować i jestem bardzo dumny z nas, z chłopaków, z naszych, bo każdy dał z siebie maksa, naprawdę nie jest to proste. Po całym sezonie, gdzie nie graliśmy w takim zestawieniu, wyjść i no, w pewnym momencie rywalizować jak równy z równym z taką drużyną jak Jastrzębski Węgiel. Naprawdę niedużo zabrakło w tym trzecim secie.
Również z takich pozytywnych rzeczy, no to cieszę się, bo na pewno ten trzeci set wlał też chyba w nas takiego optymizmu przed tym kolejnym spotkaniem, że możemy. Wiem, że klub robi wszystko, co w jego mocy, żeby wrócił. Na pewno bardzo tego chcemy, jednak no też myślę, że powinniśmy najpierw myśleć, żebyśmy się jak najlepiej przygotowali w takim zestawieniu, bo też po takiej absencji nie jest łatwo wrócić. Także no, myślę, że czas działa na jego korzyść. Nie wiem, czy wróci, na pewno bardzo tego chcemy, ale jest jak jest i musimy walczyć z podniesioną głową i tyle.